Łącznie z moim byłym szefem Jurkiem i żoną jesteśmy 3 kilometry od centrum Sydney, po drugiej stronie zatoki w parku Sydney Harbour National Park. Wybieramy się na 6-kilometrowy spacer, który prowadzi od zoo Taronga Zoo do plaży Balmoral Beach. Po przeciwnej stronie mamy super widok na centrum Sydney. Widoki są super i to jest zaletą tej sydnejskiej 5-milionowej populacji, że pomimo takiej ilości ludzi jednak jest sporo prawdziwej natury i naturalnych rezerwatów, o czym świadczy ten napis. Uwaga, wysypana trucizna na lisy. Idziemy dalej i podziwiamy naturę skrzyżowaną z miejskim życiem. Co szczęśliwsi mają tu domy, które pewnie istnieją, odkąd to miejsce zaliczono do parków narodowych, no i oczywiście mają przystań dla swoich łodzi. Od czasu do czasu mijają nas ludzie, ale jak na sobotę to wydaje się nam, że nie jesteśmy w miejskim, ale dzikim parku. W połowie drogi dochodzimy do zatoczki Chowder Bay, ponieważ kiedyś były na terenie tego parku historyczne zabudowania wojskowe, więc ostała się kawiarnia i restauracja, z której korzystamy i idziemy dalej. Po drodze trochę historii o aborygenach, którzy zostali z tych miejsc niestety wysiedleni. Zbliżamy się już do atrakcyjnej, ale niestety tylko w lecie, plaży Balmoral Beach. Po lewej bogate działki z super domami, a po prawej park i były teren wojskowy. Jest teraz późna jesień, więc plaża jest pusta, ale niektórzy <laughs> nawet się kąpią. Jak to w mieście, przy plaży głównymi atrakcjami są zwykle knajpki i restauracje.
No.
Przy tej plaży jest mały półwysep połączony mostkiem, gdzie siedzą młode pary kontemplujące naturę.
A my kierujemy się z powrotem do szefa samochodu, który ma nas podrzucić do miejsca, z którego wystartowaliśmy. W lecie musi być w tej zatoce bardzo fajnie i można tylko pozazdrościć tym, co tu mieszkają i mają tylko kilka kroków do tej plaży. A z plaży pod górkę i lądujemy na ulicy, gdzie jest szefa samochód i jesteśmy zaproszeni do niego na kolację. I do zobaczenia na następnym bushwalku. Bye bye.